Cześć, witajcie, to ja w kolejnym odcinku Let's Play Minecraft. Dzisiaj odcinek trochę inaczej nagrywany, ponieważ najpierw nagrałem filmik, a teraz ja osobno nagrywam narrację do niego. Dzisiaj zajmiemy się wykopaniem takiego jakby tunelu, od którego będą się ciągnęły moje kopalnie i różne takie. Na początku przygotuję sobie kilof, o, włączę normal, żeby nie było, że oszukuję. Porozmawiamy sobie również o tym, co można dodać, co mają dodać, co ma dojść nowego w najnowszym update'cie, czyli w 1.3, bo teraz mam 1.2.5. No, bo mamy właśnie dzisiaj 4 czerwiec, to dlatego właśnie. Tutaj jeszcze się zaopatrzam. Zaopatrzam, tak się mówi. Kilof, flary i te sprawy, które się mogą przydać przy kopaniu. Postanowiłem, że teraz to nagram, bo nie chcę wszystkich filmików ucinać, bo no, głupio tak by było, jakbym wszystko ucinał, a nagrywałbym jedynie. Znaczy byłoby prawie w ogóle bez mojego głosu, a samo jak kopię w przyspieszonym tempie czy coś. No dobra, teraz już sobie przygotowałem sprzęt. I na razie tutaj chyba jeszcze zastanawiam się, gdzie to wykopać, na jakiej głębokości, w którą stronę i tak dalej. Chwila decyzji, zawahania. Poziom 54. W tamtą stronę jest woda. Sprawdźmy, czy ona jest głęboka, czy nie, bo nie pamiętam. Łe, płytka. Czyli raczej mnie nie zaleje od góry. Możemy tam kopać. Sorki, tylko sobie... O nie, już nic. Myślę, że mam trochę jeszcze herbaty. To kopiemy. No dobra, to w najnowszym Minecrafcie, czyli w najnowszym update'cie, czyli w 1.3, ma dojść handel z wieśniakami. O właśnie, pokazywałem, którą mam wersję Minecrafta. 1.2.5. Ma dojść handel z wieśniakami oraz nowa ruda, która stanie się tak jakby walutą, którą będziemy płacić tym właśnie wieśniakom. Ona się będzie nazywać Emerald, co na polski to jest chyba szmaragd. Nie jestem pewien, chyba szmaragd. Będzie on taki zielony kolorek miała. Prawdopodobnie, bo to jeszcze nic nie jest pewne.
I będzie o wiele rzadziej spotykana niż diament, czyli to będzie naprawdę ciężko zdobyć. I ją będziemy mogli kupić najpierw od wieśniaków, na przykład tam chyba, z tego co pamiętam, to jeden szmaragd za 12 klocków wełny. Będziemy mogli dostać jeden szmaragd. Ale to jest naprawdę dobrą ceną, skoro na przykład za 12 szmaragdów od kowala możemy dostać diamentowy miecz. No, właśnie, zależnie od profesji każdego tego wieśniaka w wiosce, bo to z nim będziemy handlować, będziemy mogli kupić dany przedmiot, bo jeżeli na przykład będziemy kupowali od piekarza, to kupimy na pewno jedzenie. Jeżeli od kowala, to broń lub zbroję. Jeżeli od bibliotekarza to w sumie nie wiem, książkę może? Nie jestem pewien. Skoro dodali te książki, w których można pisać, może tam będą jakieś książki napisane już, które będziemy mogli kupić, co byłoby naprawdę nowością. Książki, które już są napisane. Mają również zmienić enchantowanie, że teraz najwyższym levelem z enchantowania będzie 30 i obojętnie i zawsze na najniższej, bo jak enchantujemy, to mamy 3 paski z zaklęciami i zawsze najniższym będzie najwyższy możliwy, który możemy wziąć. Czyli jak będziemy mieli obudowane wszystko ładnie książkami, to będzie 30. Jeżeli postawimy zwyczajnie, to będzie 5. I po prostu będziemy łatwiej nam go znaleźć, co zmniejszy jakby trochę wartość tego enchantowania, bo będzie łatwiej dostępne i tak dalej, czyli na przykład na serwerach jak będziemy grali, jak będziemy mieli super zenchantowany, to będzie nic wielkiego, bo dużo osób może mieć dobrze zenchantowany, bo jest to łatwo dostępne dla innych graczy. I ten Jeb, tak się nazywa pracownik Mojangu, odpowiedzialny za najnowsze właśnie dodatki, nowe rzeczy w Minecrafcie. Zastanawia się też również nad dodaniem jakichś zwoi do Minecrafta, właśnie żeby zmienić to enchantowanie, bo to jeszcze nie jest nic pewnego i wszystko może się zmienić, zupełnie inaczej wyjść. Co tam jeszcze w tym najnowszym update'cie? O, tu ja usłyszałem, że gdzieś pająk chodzi i dlatego właśnie próbowałem go znaleźć. Tutaj przyspieszę, zanim nie znajdę. Dlatego widzimy się za chwilę.
Dobra, już jestem. Tutaj właśnie gdzieś w pobliżu znajduje się ta kopalnia, znaczy no to miejsce, gdzie pająk nie skrzeczy. Nie wiem, jak pająk wydaje dźwięki. Mówi? Nie wiem, pająk nic nie robi. Tylko tu, gdzie pająk krzyczy. O, jesteśmy. I tu jest nasz pająk. Giń. Szmato. Zginął, dobrze. <clears throat> Tak, z brzegu ta kopalnia wygląda na całkiem dużą, dlatego to już w następnym odcinku ją zwiedzimy. Dzisiaj mamy inny cel do zrobienia. Wykopię tylko tam węgiel, który został. A przepraszam, najpierw zrobię sobie wejście do góry. Dwie prowizoryczne schodki, tutaj na razie nic więcej nie potrzebuję. O, starczyło miejsca tutaj. Jest ładnie. Tu jakaś dziura. Przy kopaniu ją zrobiłem. Zmierzmy sobie węgiel. Przyda się na pewno kiedyś. Węgla nigdy za dużo. Żeby mi tylko żaden potwór nie wylazł, bo to mogło się źle skończyć. Mówiąc potwór, mam na myśli creeper. Słyszysz? Creeperze, nie wychodź teraz. Tego powinno przestraszyć. Wystarczająco. No, o, zostawiłem trochę węgla. Dobra, wszystko jest. Pójdziemy najpierw w tamtą stronę. Tutaj to sobie zaraz zatkam, żeby tam mi nic już nie wychodziło. Bo po co? Będę pamiętał, w którą stronę mam iść w następnym odcinku. Będę bezpieczny. Że nic mnie nie zajdzie od tyłu, bo to nieoświetlone i nic się za mną nie zespawnuje.
Dobra, wracajmy do kopania tunelu. Teraz... No dobra, w następnym update'cie mają dodać też dżunglowe i pustynne świątynie, w których będziemy mogli znaleźć różne skarby, których będą dosyć rzadko spotykane, ale na pewno się przydadzą. Te pustynne będą zrobione z sandstone'a, z tych trzech bloków, bo teraz są trzy bloki sandstone'a. Jest jeden z twarzą creepera, jeden jest taki coś prawie jak cobblestone, taki skruszony jakby, i jeden jest taki czysty, ładny, płaski. To właśnie z nich będą stworzone te. A dżunglowe świątynie będą zrobione z Moss Cobblestone'a, z tego takiego z mchem, co jest z tego, z dungeona. Z dungeonów. W tych właśnie dżunglowych świątyniach mają być też nowe bloki, które będą takimi jakby czujnikami, laserami, które będziemy kładli dwa, jeden z lewej, drugi z prawej strony. Jakby na drodze po prostu, żeby... I pomiędzy nimi będzie się robił taki jakby sznurek, na który jak najdziemy, to aktywujemy czerwony proszek, który zostanie podłączony do tych czujników. Czyli to będzie można wykorzystać na przykład do robienia pułapek. W ten sposób mają właśnie zostać zrobione pułapki w tych dżunglowych świątyniach, co będzie utrudniało nam grę. Chociaż nie jest to trudne do obejścia, ale jak tam będziemy wchodzić po ciemku. Nie wiadomo jeszcze nic o jakimś nowym mobie czy coś, dlatego na razie w sumie jest sporo mobów, nie wiem, co mogli dodać. Jak ktoś chce nowe zwierzęta, to Mo Creatures może sobie wgrać moda i wtedy będzie miał z tych potworów, tych negatywnych, tych, które nas atakują, też jest dosyć sporo. No to mamy pająk, creeper, szkielet, zombie, enderman. No i jeszcze oczywiście w Netherze jest Ghast, Blaze, Pigman i kostka magmy. Magma Cube, no tak, dokładnie. Co jeszcze może być nowego? O kurde, gravel, jak ja tego nie lubię. Jak sobie kopię coś pod ziemią, nagle mi spada gravel i trzeba wszystko rozwalać. Bo na niego działa grawitacja i wkurzający jest.
Teraz już mogę mieć trochę zachrypnięty głos, bo miałem trochę zamieszania przy kręceniu tego filmiku i mi się głos usuwał i tak dalej. Musiałem wszystko chyba z 3 czy 4 razy nagrywać głos do tego. Jak już o czymś mówiłem wcześniej, to nie miejcie mnie za złe, bo pomiędzy nagrywaniem tam pierwszego kawałka a drugiego minęło z jakieś pół godziny i po prostu nie pamiętałem dokładnie, o czym mówiłem i mogłem się powtórzyć. Chociaż chyba nic tak nie zrobiłem, mam nadzieję. O enchantowaniu chyba mówiłem nowym, które ma dojść. O handlu z wieśniakami mówiłem, o świątyniach mówiłem. O książkach do pisania mówiłem? Chyba też. Jak nie, to będą po prostu książki do stworzenia, które będziemy mogli pisać zamiast na tabliczkach. No to chyba wszystko. I właśnie ten tunel... Chyba wszystko powiedziałem, co będzie w nowym update'cie, dlatego zrobimy cięcie i spotkamy się, jak przekopię wszystko do końca. No dobra, to na razie nasz tunel będzie taki. Nie, że taki ma być na koniec, tylko po prostu skończyły mi się kilofy i myślę, że na razie wystarczy taki tunel. Tu gdzie znajdowałem po prostu te... Jak to się nazywa? Żelazo. O właśnie, miałem na końcu języka. Tak w ogóle tą kopalnię na razie, żeby mnie nie kusiła, zatkałem stone'em. Tylko kurde, nie wiem teraz, gdzie ona jest. No ale dobra. Pochowam rzeczy, które mam w ekwipunku, bo teraz mi już nie będą potrzebne. Jak skończę, będę kończył ten odcinek. Bo wszystko, co dzisiaj miałem zrobić, już zrobiłem. Tu włożę to. Mam skrzynkę na surowce? Nie, to będzie tu. To i to wsadzę tu. Dobra, resztę już wezmę do góry. Wsadzę to. To wam schowam. To też. O, to tu. I okej. Co mój psie? Chodź razem ze mną. Dobra. To tyle w dzisiejszym odcinku. W następnym pewnie tamtą jaskinię przekopiemy. To o, jest mój piesek, no to do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.